Hellcat.
Cześć, z tej strony xNyamekx i bardzo serdecznie Was witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak zginę, będę tworzyć jakiś gadżet z kryształów, więc bardzo serdecznie zapraszam do oglądania. Ok, ja już sobie dołączyłem na parkour BSP versus MSP. I tak, wydaje się on dość trudny, bo ma ocenę niemożliwy. No, a słabo by było wywalać te cenne kryształy, bo przecież niełatwo je zbierać. Znaczy to zależy jakie. Na przykład metal to trudno się zbiera. Bardzo trudno. Chyba że ktoś ma na niego dobrą metodę, to bym bardzo prosił, bo chciałbym dość szybko pozbierać na te krystal katanas. Skuteczną metodę mógłbym dać... O nie, zginąłem. Skuteczną metodę mógłbym dać uśmiecha. Więc my już widzimy się przy tworzeniu. Okej, ja już jestem. I co by tutaj to stworzyć? Takiego, żeby niezbyt było zbytnio drogie. No to może na początek coś taniego. Niech to będzie może spray kurczący. O! I jest. To teraz idziemy sobie na drugi parkour. Dołączymy sobie... Ok, ja już sobie dołączyłem na kolejny parkour. I ten to jest szalony, ale wydaje się dość trudny. Bo... No w sumie, bo widać, że nie jest on taki łatwy na razie tak na oko. A jak już mówiłem, szkoda by było tracić dużo tych kryształów. I wybieram dość trudne parkour, żebyście mi potem w komentarzach nie pisali, że on oszukuje, że miał tworzyć, że miał tworzyć, a tu co, że wybiera najłatwiejsze parkury. I no co jest? A, bo to tak. O nie, ale zbagował. No nie no, ale jest mnie noob. Dobra, idziemy dalej tworzyć. Dobra, to teraz może sobie stworzymy sobie może czekoladki. Więc użyjemy tutaj sobie, weźcie. Pozdrawiam tutaj wszystkich, o. No więc chodźmy na kolejny parkour. Już jestem na takim fajnym żółtym parkurze. Tutaj nie ma praktycznie ludzi, jest tylko ten Lily Love z innego kraju. Kurczę, ale ze mnie noob w parkurach. Bo tak to, bo jeśli tak dalej pójdzie, to ja sobie będę tworzyć i tworzyć. I tyle. Dlatego bym nie chciał.
O, tam kryształ. Coś tu, halo, halo, coś tu przede mną chowa. Chociaż w sumie z drugiej strony to nieważne, bo ja przecież i tak tu nie będę wracać, jak zginę. O nie, smoła. Ale przecież my jesteśmy Najany, ja jestem wielki władca Najankatów i sobie mogę wszystko ułatwić. No i teraz, jakim cudem ktoś przebił ten, znaczy przeszedł ten parkour w tamtą minutę i 8 sekund chyba. Bo to on się długi wydaje, jeszcze przy okazji ma drugie piętro. Jak ktoś to zrobił? No. Jeszcze przy okazji mam te banany i to się fajnie tak śmiesznie zgrywa. W ogóle mam takiego żółtego skina i się zgrywa śmiesznie ze wszystkim. O, i nareszcie coś przeszliśmy. A trudny to był? No, dziwne. Dobra, pójdziemy sobie na kolejny parkour. To będzie już chyba też dość trudny parkour. To jest szalony. No i zapowiada się strasznie ostro. Czego przypadkiem ostatnio nie przechodziłem? Jakoś wydaje mi się dziwnie znajomy. O, strzałka. A, przydatne. No, ale dzięki ci, stwórco parkouru. Gdyby nie to, to bym pewnie sterczał na końcu bez kluczy. I musiałbym zginąć i wydać cenne kryształy. A tego byśmy nie chcieli, to znaczy wy byście pewnie chcieli. Ale ja nie za bardzo. Już nie mogę doczekać Crystal Katanas, ponieważ ostatnio rozmawiałem z dwoma osobami, które je mają. To ich niki wam się wyświetlają teraz na ekranie. I one mi mówią, że ta broń jest dość słaba i że z nią trzeba podchodzić. Ale że jest fajna do skinów. O, przeszliśmy. A strasznie łatwy parkour coś. Dobra, idziemy sobie na kolejny parkour. Ja już jestem sobie na kolejnym parkurze. I tak się... I no, jeszcze mam komunikat, że... Przepraszam, po raz kolejny jest wydarzenie te z 200 bomb na kopaniu. To ono jest fajne. Zastanawiałam się, czy o nim nie nagrać, ale w sumie chyba jednak po co. Bo i tak już ktoś o tym nagrywał. Parę razy. Na przykład X-Lucky i Camlock, nie, Camlox nie. I X-Blażej. A poza tym musiałbym robić dużo stop klatek, ponieważ moim programem mogę na razie nagrać tylko 10 minut.
I co tu dalej? O nie, o nie! Ojejku, zginąłem po raz kolejny, więc idziemy tworzyć. I tak to mi dość dobrze, że zginąłem, bo to było trudne. No to weźmiemy sobie gadżet mniejsza grawitacja, ponieważ naprawdę mam tego strasznie dużo. No to stwórz i sobie damy. Jestem bardzo łaskawy. No i chodźmy sobie na już ostatni parkour. Ja już sobie dołączyłem na ostatni parkour. Nazywając się Jagody versus Borówki. O, tu kluczyk. Ale fajne kolory tutaj są. Podobają mi się. Takie lawendowe. A jak jesteście moimi ninekatami, to możecie mi w komentarzach pisać pomysły na odcinki, bo oczywiście mam ich nawet dość dużo w zanadrzu, ale no ciekawi mnie, co wy też byście chcieli. Bo ja lubię słuchać swoich widzów. Oczywiście, żeby to był jakiś normalny pomysł, bo jeśli mi tutaj zaczniecie wypisywać jakieś dziwadła, no to ja ich oczywiście nie użyję. Ale może to być jakiś challenge, na przykład zginę, albo coś innego. Nie wiem. Zaznaczam, że wy możecie coś wymyślić. Ja was chętnie wysłucham. A że ja zawsze odpowiadam na komentarze, to znaczy w większości, chyba że akurat nie wiem, co napisać, to możecie oczekiwać waszego pomysłu. Tylko nie obiecuję, że zawsze będzie to, co mi poleciliście, no bo ja nie wiem, może będę miał coś ciekawszego. A teraz ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej filmów z serii Zginę, to napiszcie w komentarzu. A ja się już z wami żegnam. Pa, pa!